Witamy wszystkich. Z tej strony Rafał i Wojtek.
I Wojtek, cześć.
Cześć Wojtku. Będziemy dzisiaj mały eksperyment przeprowadzali. On już często był na YouTubie dawany kiedyś. No ale my musimy chyba sami zweryfikować, czy to faktycznie działa, nie Wojtek?
Mhm.
Ciekawi nas to trochę. Na czym to będzie polegało? Powiedz mi, co ty tam chcesz zrobić?
Eee, do kogo dać Mentosa?
Aha, to ja domyślam się, co ma nastąpić. Szkoda napoju bogów wprawdzie na taki eksperyment, no, <laughs> ale dobra. No to działaj! Zobaczymy, jak ci to pójdzie w taki raz. Wszystko przygotowane, możesz zaczynać. Ja patrzę, tylko uważaj, żeby cię nie zaatakowało za mocno, nie?
Okej.
Dobra. Mentosy masz, kole odkręć. Postaw ten, tam gdzie stała. Złap sobie oba mentosy i wkitnij. I zobaczymy.
Oba na raz?
Dobra, pomału.
Dobra.
Mamy oba.
Dwa na raz czy jeden?
Dwa naraz, jeden za drugim. Pyk, pyk. I uwaga, Wojtek się odsu... O!
Wow!
Ale gazuje trochę, dobra. Trochę podejdziemy z bliższa do tego. To interesujące dosyć. Patrz, jak poweruje. No nie było takie gigantyczne. Wojtek, a weź zakręć flaszkę. Wstrząśnij z trzy razy i zobaczymy, czy to się uda. Tylko to będzie hardkorowy efekt wziąć to odkręcić. <laughs>
Dobra, wstrząsnąć z trzy razy?
No. Dobra, postaw. Odkręcaj szybko i uciekaj, żeby cię nie zaatakowało. E, nie miała jednak chęci. No, w sumie było chyba, nie? Widać coś tam, że się nakitowało.
Tak.
Nie tak mega jak na filmach, to albo słabe mentosy mieliśmy, bo mieliśmy mentosy owocowe. Kola jest oryginalna, to powinno dobrze powerować. Ale eksperyment był udany, nie?
Tak.
No to świetnie. Dobra, to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się wszyscy.
Pa!
Cześć.